Siema widzowie, z tej strony Melonek. Dzisiaj nagramy sobie odcinek z gry Blade and Sorcery. Tak, dokładnie. Z tego dzisiaj będzie odcinek. To nie jest, widzę, brutalna gra, no wcale. Nie zwracajcie uwagi, tam co się właśnie dzieje. I to wcale nie tak, że ja trzymam właśnie w ręku bardzo krwiożerczą broń, która może zabić nawet człowieka. To wcale nie tak, że właśnie oberwał. To wcale nie tak, że właśnie go dokończyłem. Da, ustalmy, że to będzie boks. Patrzcie, jak dostałem. Jak widzicie, jak obrywam? Jaki to jest boks? To jest boks. To właśnie jest boks. Hania! Konia! Widzicie, jak jestem zarąbisty? Ojej. Dokończę tego, kto cię zabił. Czyli ją! Na pewno ty! Ty ją na pewno zabiłaś. Ja powiedz mi, jak ty jeszcze żyjesz? O, ty chciała... Nie! Widzisz? O kur... Bum. Zabiłem ją. Ała! Gdzie ja mam... O, tam to strzała. Idę się uleczyć. W ogóle taki protip, jak macie V R i macie Blade'a, to jeżeli będziecie machać rękami, to będziecie biegać szybciej. Patrzcie. Bez machania? Z machaniem. Więc ja wypiję szybko miksturę mi-, miksturową. Jak już wypiłem, to w ogóle... Patrzcie. Bak. I tu mam nóż do masła. Patrzcie, to nóż do masła. Będę się bił z ludźmi nożem do masła. O ty! Mnie chciałeś zabić. To jest... To nie...
Jestem to za najlepszy. Jestem to najlepszy. Obezwładnienie i cios. O, o zabijasz mojego fraga. O, kto to zabił? To, to ty? Ty zabijasz dziewczynę? Dziewczynę za dziewczynę? Serio? Serio? Będziesz tak zabijała swoją koleżankę? Za karę sama też zostaniesz zabita. Patrzcie na nią, widzicie to? No ma nie... Egze. Ona jest egze. Widzicie tam w środku? Ona jest egze. Da? Nie! O ty! Praw bić. W ogóle magowie nie są w żadnym teamie. One atakują dosłownie każdego. <gasps> Proszę, oddaj. Co jest? Ej, ale no... Przecież ta odpadło jej to. Odpadło jej ta. Nie no, dokąd ty idziesz? Dokąd ty... <gasps> Dokąd ty, ręko, idziesz? Przecież ty jesteś moja. Idziesz ze mną. Dlaczego ona... Ty, on chce mnie zabić. Dobra, nie wiem. Giniesz. Nie, ty nik nikogo nie będziesz bił. Bo ty... Wiem, że chcesz kogoś zabić. Oj, twoja ręka się... Nie! Gdzie mój nóż do masła? Gadaj, gdzie jest mój nóż do masła. Dobra, przegiąłeś. Nie chcesz gadać, gdzie mój nóż do masła. Nie chciał gadać. A ja sobie wezmę inny nóż do masła. Czemu właśnie wybiłem jedno? Ja mu właśnie rozwaliłem oczy. Patrzcie to, jaki on biedny. O, ty nóż do masła kolejny, serio? Da, wiem, wazonem się będę nawalał z ludźmi. Mam tylko wazon do dyspozycji. I ten wazon, zobaczcie, zabije wszystkich. On naucza. Żeby nie... Ja pierdzielę. Co ty robisz? By się zabiła. Ona już nie żyje. A ty co robisz? Normal... Ała!
Co bije? Ona dopiero wstała. A ja już ją i tak zabiłem. Ciebie też dokończę. Dobra. I am Harry Potter. I am Harry Potter. I am Harry Potter. I am Harry Potter. Chodź tu. I am Harry Potter. Ojej. O, co ci się z okiem stało? Muszę spojrzeć. Zapomniałem. Macie puste łby. Dlatego nawalacie w każdego, co popadnie. Dobra, wiem. Wezmę. Przepraszam, nie taki młot. Pomyłka. O, taki młotek. I będę się z ludźmi nawalał. To jest młotek. To jest młotek, który pokona każdego. Patrzcie to. Patrzcie, widzicie jak oberwała? Widzicie jak oberwała znowu? Ty też oberwiesz. Właściwie widzicie, ją zabiłem. Jeszcze ją dokończę. Na wypadek. Ała! Normalna jesteś. Ała! I to jeszcze chłopak. No wstydź się. Ród mężczyzn. Ała! Angard! Ała! Pało! O fuck. Przepraszam za dźwięk, jeżeli było słychać. Wszystko żyje. To się trzyma. Ja, ja ten miecz podpalę. Przez ten to coś. Ty we mnie celowałeś? Ty we mnie celowałeś? Ty celowaczu. Zrobiłeś to celowo. Nie, mój miecz. Znaczy młot. Patrz to, będę się teraz bił z ludźmi z pięści. Boże, ała!
Zanim mnie zabije! To ja ciebie dokończę. Eee. Jeszcze podpaliło ten miecz, co sprawiło, że organizm i przestał działać. Dobra. Łatwo. Nik. I bum. Bum. Jak dostał w nocha. Po takim ciosie to się mało kto wstaje. O ty! Jeszcze śliwę ci zrobiłem pod okiem. Widzisz, jak jesteś słaby. Że śliwę ci się pod, że śliwę ci się robię pod okiem. A łano, bijecie mnie. Każdy zostanie zaraz zabity. <gasps> Zbigniew! O nie, przegięłaś. Obaj prze, macie przerąbane. U mnie. Ty też! Nawet nie wiem po co, ale masz. Nie! Szybko, zanim mnie zabije! O, mam mało H P, szybko idę się... Odejdź! Nie! Zginąłem. Kurde. Kurczę, jeszcze jedna taka gierka. No chyba, że za długi odcinek, to po prostu. Dobra, wezmę łuk, bo jestem gigakozakiem. Jak zabijam ludzi. Zobaczycie, jaki jestem sniper master. Ciu! Jeszcze raz. Ciu! Widzicie, jak oberwał i ciu! Widzicie, jak ja jestem gigakoks? Tylko się z magiem. Poluję na jego głowę. Nie na twoją głowę. No i widzicie jak... O! No i co? Sam podszedł tutaj. Co? Jak oni mają taką wytrzymałą, taki wytrzymały łeb, który jest wielki jak sklep?
Da. Celujemy w główkę. Oła! Kto mnie obił? No i widzisz, warto było. Bo dla mnie nie. Trafi, trafiłem w nogę. Widzicie, jak jestem sniper master? Ser... No, ręka, nie serce. Rudość, nie radość. Jak to jest takie powiedzenie? Siwość, nie radość. Trzy... I zium. Zium. I Matrix. Jak nie trafiłem? Dokąd ty idziesz? Nie! Kurde. Zdążyła uciec. Tyłeczek. Uuu. Dokończyć cię? Okej. Okej, sam chciałeś, dokończam cię. Chciałem, sam chciałeś. Sam chciałeś, dokończam cię. Przestań się ruszać. No i proszę. Na głowę zapolowałem. I jeszcze ciebie dokończę. Przy okazji. I cel. Pal! Co? To realistyka. To piękny zamu... Widzicie, jak ja się umiem boksować? Widzicie? Ja nawet nie muszę się starać. Wystarczy po prostu, że wezmę taki cios i już ona nie żyje. I teraz podbródka. Podbródek. I ja go dokończyłem przez przypadek. Przepraszam, koleżko, ale... O, o Boże święty! Ten jest bez broni, szybko! Zabić go trzeba! Żegnaj.
Nie! Szybko rzut! Kurde, głowa prawie była! O! Odwaliłem jej łapę! Tak! Tak! Mięso! Odwaliłem jej łapę. Widzicie, to jaki jestem kozak? Nikt jeszcze nie odjebał łapy. O nie! Za przeproszeniem za przekleństwo. Naprawdę przepraszam, nie chciałem przekląć, to się poszło takie słowo. Patrzcie to, jak nabijam śliwę tym ludziom. No celuj. Stracił miecz! Gnojówka! Tak, idealnie na mnie leci. Hehehe. Przynajmniej ciebie mogę teraz dokończyć. Bum. Ty! Co jest? O kurde, było blisko, żebym walnął w fotel. Piękne! Piękne to było! Ależ to mocno uderzyło! Kurde. Nikt cię nie pytał, żebyś się wtrącała. Wiem. Bum! Dostał kamieniem w mordę. Swoją. Patrz, jak oberwał. I teraz ciebie tylko... Ała! Przegiąłeś! Pół! Pół!
Kończymy. Tych dwóch, tych trzech zabijamy, już skończymy ten odcinek. Pierwszy, pierwszy kill. Drugi kill. Ała! No chyba, że zginę. I... I ostatni kill już. No i odrąbałem łapę. No i tak to się kończy, jak się ze mną zadziera. A teraz pora zjeść smak zwycięstwa. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do moich kolegów, do moich odcinków, bo wbijamy czterysta subskrybentów. Dziękuję wam za trzysta, za dwieście, za sto. Ja się z wami żegnam. Dajcie lajka, suba, komentarz, miło by mi było. Ja się z wami żegnam. Cześć!